Ośmioletnia dziewczynka musi się opiekować sześciomiesięczną siostrą, bo mama chodzi na fitness do trenera personalnego. Nie uwierzycie, co przytrafiło się pewnej ośmioletniej dziewczynce z mojego osiedla. Za każdym razem, gdy jej mama wychodziła na zajęcia fitness do trenera personalnego, zostawiała w domu nie tylko córkę, ale też jej sześciomiesięczną siostrzyczkę. Jesteś już duża, poradzisz sobie, powtarzała, wręczając małej kartkę z instrukcjami. Butelka w lodówce, pampersy w szafce, jeśli płacze, zaśpiewaj kołyskę. Brzmi jak zabawa, prawda? Tylko że to nie była zabawa. Ośmiolatka zamiast bawić się lalkami, musiała bujać wózek, podgrzewać mleko i uciszać płaczące niemowlę. Łzy malutkiej mieszały się czasem z jej własnymi, bo w końcu to tylko dziecko, które zostało obarczone dorosłą odpowiedzialnością. Któregoś dnia do drzwi zapukała sąsiadka, pani Zosia. Usłyszała płacz i postanowiła sprawdzić, co się dzieje. Widok był dla niej wstrząsem. Maleństwo zapłakane w łóżeczku, a obok zmęczona, przestraszona dziewczynka z butelką w ręku. Kochanie, to nie twoja rola, powiedziała spokojnie. Dziecko nie powinno dźwigać takich obowiązków. Gdy mama wróciła z treningu, pani Zosia nie kryła oburzenia. Wprost powiedziała, że zostawienie ośmiolatki z niemowlęciem to nie pomoc, tylko nieodpowiedzialność. Kobieta najpierw próbowała się bronić, że to tylko godzinka, ale w końcu spuściła wzrok. Kilka dni później coś się zmieniło. Mama zapisała się na zajęcia Mama and Baby, gdzie mogła ćwiczyć razem z niemowlęciem, a starsza córka zamiast być nianią na dyżurze, zaczęła chodzić na swoje zajęcia plastyczne. Wreszcie mogła znów być po prostu dzieckiem. Ta historia to przestroga. Dzieciństwo jest tylko raz i nie wolno go zabierać, nawet w imię projektu fitness czy chwilowej wygody.